Siemano mordy, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku Wyspa. Robimy maratonik z wyspy w tym tygodniu, bo aż trzy odcinki, ze względu na to, że czas się tutaj bardziej porozwijać, bo dużymi krokami zbliża się nowa seria na trzydzieści osiem tysięcy widzów na tym kanale. Także zostawcie suba i lecimy, widzowie, z odcineczkiem. Napiszcie jeszcze hashtag tak naprawdę zakupy, a wam przypnę serducho do komentarza. Powiem wam, że troszeczkę się popierdzielałem, gdyż iż ponieważ dokonamy zakupu takiego, który nam ułatwi granie mega. Mega nam ułatwi granie. Dlatego robimy sobie tutaj od razu tego, widzowie, blajpa, tak zwanego blajpa, blipa, tepa, o tak zwał, tak zwał. E, zapisujemy sobie kwotunię, która nas będzie interesowała na tej serii. dwa, siedem, dwa, sześć, dwa, jeden, trzy. No widzowie, tutaj jak zwykle się coś zwaliło. dwa, siedem, dwa, sześć, dwieście trzynaście. To jest kwota, która nas będzie obowiązywała na tej serii. Także od razu na start odcinka na grubo lecimy z zakupami. Technologia zbioru bel i musimy sobie wziąć przyczepę o tą O. Autoload do bel, chyba standard musi tutaj być. Możemy sobie wziąć na podwójnych. Teoretycznie fajnie wygląda e, wzór. Czy rozszerzenia nam są do czegokolwiek potrzebne, jak to będzie przyczepa do bardziej właśnie takich akcji jak palety? Raczej nie bardzo. E, kogucik może być, work, lich, niech będzie i kupujemy. E, wydaliśmy na to sto tysięcy, ona troszeczkę mniej oczywiście w farmingu kosztuje, no ale my się bardziej będziemy kierować, widzowie, e, cenami takimi farmingowymi, jakie mamy na tej serii, a nie takimi farmingowymi, jak po prostu obowiązują przez jakichś tam twórców, co sobie wymyślili, że ma być tyle ceny i ma po prostu taka być. Myślę, że takie przyczepy w prawdziwym życiu za dziewiętnaście tysięcy raczej też byście nie kupili. E, dobra, podczepiamy i czy to będzie wszystko działać tak, jak ja chciałem, żeby to działało, bo to jest najważniejsza kwestia e, w tym naszym całym przedsięwzięciu. No jakieś tam napisy niby mamy, czyli powinno teoretycznie być dobrze. dwa, siedem, dwa, sześć, dwieście trzynaście. No tak trochę nas oskamowali. dwa, siedem, dwa, sześć, dwieście trzynaście. Jest good, good. I teraz, jak się za to zabrać? Yy... Bo nie wiem. Aha, left shift R. Yy... Powiem wam taką ciekawostkę. Tylko ma tyle pojemności. Naprawdę to ma tylko pojemności trzy tysiące.
A nie, dobra, mordo, bo ja już żem się przystrachał, żem się trochę, wiesz? Przystrachał, żem się trochę. Aha, bo to tylko i wyłącznie można ładować, widzowie, podczas y, stania w miejscu. Ja pierdzielę, co to się stało? Dobra, zatrzymuję się do zera. E. Powiem wam tak, yy, mordy, działa to w sposób elegancki. Zobaczymy, jak to będzie działało w późniejszym yy, jeszcze etapie. Ciekawe, ile tego wchodzi. Czy to wchodzi tylko tyle? No to z dwóch rzędów tak czy siak mamy zebrane. Czy jeszcze tego więcej na przykład wejdzie? Bo tutaj nie wiem, czy ładowności nie ma yy, ogólnie trzydzieści tysięcy. Zaraz to sprawdzimy. Apple nie jest tu przyjmowane. Aha, czyli to po prostu dwa rzędy palet idą sobie do góry i to jest tylko i wyłącznie tyle. E, teraz tak, rozładuj, czyli będzie left shift i i do tego. No nie, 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 nie. Left. Aha, bo to to ogólnie ścinki są strasznie. Jeżeli chodzi o rozładowywanie i ładowanie tego, widzowie, to F P S-y podczas tej akcji po prostu sobie e, widzowie spadają same z siebie. Także tutaj jest taki delikatny minus na pewno tego wszystkiego. I to trzeba e, w tym modzie na pewno, mordy, e, zaznaczyć, że tak to wygląda. Dobra, ale teraz tak, czy ja jestem w stanie to złapać e, całkowicie? Dobra, i znowu, ty no, robota idzie szybko, tylko fajnie jak to by miało tak jeszcze więcej pojemności. Ja nie mówię, że to jest jakaś tragedia, ale widzowie, no jeszcze większa pojemność jakby tutaj była, to by naprawdę było, e, szczerze mówiąc, rewelacyjnie. No, podczas ładowania tego wszystkiego e, gra laguje. Także tutaj no jest też minus tego wszystkiego, szczerze. Dobra, dajmy sobie coś takiego, żeby to sobie powlatywało, bo troszeczkę za daleko się ustawiłem i tu będzie jedno wadliwe, tak? Nawet dwa wadliwe, które gdzieś tam delikatnie się posprzedawały, to ja sobie od razu to e, sprzedam. Dobra, podjeżdżamy jeszcze dalej. Dobra. <laughs> I znowu taki lag, znowu taki lag totalny. I czy załapię? I znowu lag, ale teraz tak, czy ja... Oj Boże, aha, bo to się co, to się będzie ruszać? Czemu się mordy te pasy odpięły? Ej, czaicie? Takie troszkę to jest skomplikowane. Pytanie, czy to jest szybszy sposób, widzowie.
No na pewno jest to spoko. No i też patrzmy na to, że mod się nam nie zbagował. No to to też jest fajna informacja dla nas. E, czekajcie, bo ja to chcę jeszcze powykorzystywać ogólnie też i z innymi rzeczami. Tutaj mamy tylko i wyłącznie jabłka. No a do tych drugich palet będziemy potrzebowali, tylko żeby to się nie naładowało na przykład półpełne. Bo jak półpełne będą nam się ładować, to też będzie delikatny e, problem. Także najlepiej będzie chyba to zrobić e, może nawet i tutaj, poodstawiać sobie. Albo czekać za każdym razem, aż to wszystko będzie napełnione w stu procentach, no nie? Czekaj, ja sobie podjadę o tak o. I teraz, widzowie, bierzemy sobie Shift R. Dobra, to się zrobiło. I teraz jak ja se podjadę pod jajka, to to też powinno się nam elegancko naładować. <laughs> Zaraz będziemy widzieć, czy tak elegancko, czy nie tak elegancko. Mhm. Trochę mało tego. Trochę mało. Myślałem, że tych jajek będzie więcej. Ale sprawdźmy to, widzowie, Shift R. Jest ok. Naprawdę jest ok. No i jeszcze, widzowie, na pewno będzie kwestia posprzedawania miodu, ale tą kwestię też zaraz sobie ogarniemy, bo trzeba nawozy tutaj podawać, trzeba to będzie wszystko opryskać. Roboty jest sporo. No i tera, no i tera, mordy. Shift R. Nie można załadować podczas jazdy. Dobra, czekajcie, bo ja tu ruszyłem niepotrzebnie. Okej. Okay. Chcę przetestować jeden patent tak dokładnie. Czy to... Tylko to się chyba nie będzie tepać jak... No właśnie, zaraz, zaraz zresztą to sprawdzimy. No, od razu łapię do tego, kurde, trochę lipa. To się załaduje, wszystko. No, jako tako to działa. Ale to jest już sto procent, czy o co to kaman? Widzowie, bo nie za bardzo teraz ogarniam to. A, nie mogę tego nawet za bardzo podnieść. Także pasowałoby do tego wszystkiego się dobrze ustawiać, no ale wiecie, no to i tak jest różnica diametralna, tylko że on sobie nie daje z tym kompletnie rady, widzicie? Niby to się już zaraz powinno sprzedawać i pieniądze na pewno będą boostować się na nasze konto i to w dosyć dużych ilościach. Bo tam jest ta paleta nieszczęsna, tylko jak ją wyjąć stąd? Ło. I teraz już powinno być dobrze. Nie, no no przyspieszyło nam to robotę, przyspieszyło nam to robe-, robotę i to, widzowie, strasznie, straszelnie nam to przyspieszyło robotę. dwadzieścia sześć koła, e, tak naprawdę na jeden zamach ogarnięte, no, no okej, naprawdę jest okej. E, teraz, żeby to znowu dobrze wszystko zrobić i żeby się z tym dużo nie e, bawić, robimy tak. To nie będzie działać tak, że ja sobie tu narzucam i... Aha.
No to to... To nie jest jednak taki patent, jak ja bym chciał, żeby był. To by musiało być inaczej ustawione. Zaraz to może jakoś ogarnę. Chwila prawdy. Bierzemy sobie teraz miód. Wchodzimy tu. Jest git. Tamte może się nie ładują, bo one będą widzowie i tak wyskakiwać pewnie. Jest git, tylko że ja jestem dalej troszeczkę źle... O, teraz powinno być całkiem ok. A, bo ja z tego poziomu też mogę to klikać. Fajnie, patrzcie, robię o tak. Klikam to i to się samo ładuje z poziomu zewnętrznego. Fajnie. Dobra, czyli coraz więcej tak naprawdę plusów przy tym wszystkim ja dostrzegam. Minusem na pewno jest to, że przyczepa sama się przestawia. Oj, końcowa. Już więcej tu widzowie, dwadzieścia sześć tysięcy czterysta. Trzy warstwy takich palet. Dobrze jest, dobrze jest. Dobrze robią chłopaki. No przyspieszy to robotę. Minusem na pewno jest to, że jeżeli jeździmy, to nie mamy ogólnie sześćdziesięciu klatek, no nie? I ta przyczepa teraz widzę, że też i coraz gorzej skręca, także też tutaj, yy, no nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale tak się dzieje, że ona skręca tragicznie. Chyba to jest za duże obciążenie dla niej, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. I to jest pierwszy nowy nabytek, który nam będzie ułatwiał, widzowie, yy, granie na wyspie. No pierwszy, ale później będzie na pewno jeszcze tego e, więcej. Dobra, czy znowu trzeba się jakoś tak ustawić, żeby było dobrze, tak jak wtedy. E, robimy sobie przejazdówkę tak, chyba. No te miód, znaczy miód, no ule troszeczkę tutaj nam przeszkadzają w tym dobrym ustawieniu. Dobra. <laughs> Pięknie, pięknie widzowie to jest ogarnięte. No nie no, jak wy mi doradzi ta moda. A, po co ja tam wchodzę, jak ja mogę z tej perspektywy to robić? Ciach. Control, znaczy Shift R. Dobra, znowu R. Shift R. R. Shift R. R. Shift R. I robota leci, kurde, że my to żeśmy wpadli dopiero na pomysł, żeby taką przyczepę zastosować na tej serii w sto chyba dwudziestym drugim odcinku. No to, to jest naprawdę szczy-, o kurde, ona się zapada praktycznie. Wszystko fajnie, tylko new, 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 to, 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 Toland ma problemy. No i tam już mi odchodzi, Boże, bo się... Jedne się ładują, drugie się rozładowują. No nie, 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 bo to koło się zbagowało w ogóle, koło się zbagowało tu. Jedź, jedź, jedź.
Jest dobrze, ale nie jest tak kolorowo, jak powinno być. <laughs> Tak to podsumujemy. Dojadę? Dojadę na szczęście. Ja pierdzielę, no. <laughs> Troszki za wcześnie to pochwaliliśmy, widzowie. Jeszcze najlepsze jest to, że tu nie, nie idzie wstać z tej pozycji. Ja cię kręcę. A tak? Ale nie bujnęło. Ale patrzcie, to też troszeczkę jest inna, inna całkiem zabawa, bo tutaj jeżeli są belki na nią naładowane, to te belki zachowują się normalnie. A samo to, że mamy te palety poustawiane, to te palety jeszcze same z siebie się ruszają, widzowie. O tak o, nawet jak nic nie klikacie, to i tak one same z siebie się ruszają. Patrzcie, przy załadunku, może teraz jakoś za bardzo tego nie było widać, bo też nic się nie załadowało chyba. trzydzieści klatek, trzydzieści F P S-ów, widzowie, jest przy ładowaniu. Czajcie, jak odejdziemy, dopiero jest sześćdziesiąt. A tak jest faktycznie trzydzieści klatek przy, yy, przy ładunku. To są wartości bardzo słabe, to są wartości bardzo tragiczne, ale najwyraźniej ten mod, no niby jest z ModHuba, ale tą grę jednak, jednak nam widzowie yy, obciąża. Dobra, ostatnie siedemnaście. A i chyba, czy to nie wejdzie? Dobra, jak to jedno nie wejdzie, to po prostu ja sobie wezmę to tu i niech se stoi. Yy, no i miód, powiem wam, że jako tako ja bym był zwolennikiem i powiedział, że bardzo szybko ogarnęliśmy. Czy będą trzy miliony złotych na koncie po tej właśnie jeszcze sprzedaży, czy nie bardzo? Bo w marcu chyba nic więcej nie mamy do ogarnięcia, jeżeli ja dobrze pamiętam. No wiadomo, nawozy, ale to zaraz będziemy nowy nabytek też do tego e, szykować. Ziemniaków troszeczkę zostało po ostatnim odcinku, bo nie posprzedawałem. W kwie-, w maju dopiero to, no jajka to nas nie interesują, wełna dopiero w kwietniu, także też nas to za bardzo nie interesuje. E, Miód to posprzedawaliśmy, sałata, pomidory, e, nic nas widzowie nie interesuje, tak w skrócie. I tą przyczepę, tą dłużycę, ja muszę gdzieś sobie ustawić, może za tamtymi przyczepami i niech ona sobie stoi e, w spokoju. Będzie trzy miliony? dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. No widzowie, jakbym nie kupił tej przyczepy, to na pewno trzy miliony byśmy mieli na koncie, ale jednak bez tej przyczepy, no długo by ta zabawa cała e, schodziła. Dobra, czas mogę sobie już ustawić na dwójeczkę i weźmiemy sobie Ursusa do e, kolejnej akcji, jaką musimy tutaj zrobić. Zapisujemy, widzowie, kwotę. Mm, dwa, czekajcie, bo tutaj znowu się coś wali. dwa, dziewięć, dziewięć, cztery. Yy, dobrze piszę? Dobrze. dwieście dwadzieścia siedem. No i dobra, i dziewiątkę zamieniamy na ósemkę, bo za sto tysięcy kupujemy naprawdę rozsiewacz, który nam będzie e, dosyć długo służył, ale nie taki jeszcze maksymalny, tylko zrobimy sobie tysiąc pięćset. Jaka tu jest maksymalna? Trójka. To zrobimy sobie tysiąc pięćset na razie pojemności. Kolor.
No to jest taki wzór dwa, jest chyba taki ładniejszy, tak szczerze. Pokrywa, niech będzie. Yy, kupujemy. Dobra, yy, do tego wszystkiego yy, musimy sobie zapisać znowu kwotę. dwa osiem dziewięć cztery dwa dwa siedem. Ja dla pewności jeszcze raz ogarnę. dwa osiem dziewięć cztery dwa dwa siedem. Bo do tego będziemy musieli sobie jeszcze, widzowie, kupić na pewno jakieś big bagi z nawozem. No to kupmy sobie dwa i one powinny na razie wystarczyć. trzy sześćset aż nam odejdzie. E, spoko. Dlaczego nie wziąłem tego największego rozsiewacza? Bo jak będziemy go jeszcze ulepszać kiedyś, to na pewno dokupimy taki już naprawdę potężny rozsiewacz. Jeżeli chodzi o szerokość, on ma czterdzieści dwa metry, ale my ją zblokujemy e, na troszeczkę mniejszą, bo jeżeli tu jest podstawa, mm, widzowie, osiemnaście, to my sobie weźmiemy, żeby był przeskok dziesięć metrów, dwadzieścia osiem metrów i myślę, że to będzie idealnie wszystko ogarnięte za te pieniądze, czyli będziemy mieli taki przeskok, ale nie nie wiadomo jak wielki. O, i to mi się podoba, że rozwijamy się tutaj e, całkowicie, mordeczki, e, stopniowo. Jak będzie robota tym szła? Jak to ma trzydzieści metrów prawie rozrzutu, a ten poprzedni miał osiemnaście. Czy to na raz w ogóle będziemy robić? Wiecie co, ja to źle wjechałem, bo to trzeba jechać od tamtej strony i od tej strony jak tam zostanie, to po prostu będę jeździł i od razu to drugie pole będę troszeczkę ogarniał, bo to jak na pół wjadę, to może nawet będzie git. No tak plus minus, jakbym miał te czterdzieści dwa metry, to widzowie od tego pola to już by chyba nic nawet nie zostawało, jakbym to na raz próbował robić, wiecie? Tak, żeby było dobrze. Tam chyba raczej dojeżdżam. No po takiej pszenicy gówno widać, czy jest to dobrze zrobione, czy jest to źle zrobione, bo nie mam kompletnie na to e, mordeczki podglądu, także troszeczkę licho, licho, licho. Ale te drzewa tu jest tak gęsto teraz, w tych drzewach naszych, że to po prostu jest szok i niedowierzanie. Jak się zabrać za to? Czy ja na raz jestem w stanie zrobić taki wąski pasek, żeby dojechać, przejechać i ogarnąć? Czy nic? Tam na pewno. A tam nie bardzo. Może jakbym środkiem jechał, to bym to ogarnął. Ale jednak nie. Czekajcie, tutaj też sobie przejadę plus minus o tak o. No najwyżej w jednym miejscu będzie więcej, w drugim miejscu będzie mniej, ale to wiecie, no na wpływ farmingowy jako taki, to tutaj i tak nie ma znaczenia, jak to będzie wyglądało. Jeszcze dzisiaj ogólnie wyspę chcę ulepszać, także dzisiaj będzie e, sporo się działo w tym odcinku, bo w ostatnim odcinku bardziej się skupiliśmy na tych pieniądzach, żeby mieć za co to wszystko ogarnąć. No a w tym odcinku skupimy się tak naprawdę na całej reszcie. Nie no, dobrze to wygląda, oto. Myślę, że taka Amazonka to już jest naprawdę dla nas, na to gospodarstwo, które posiadamy, bardzo wysoka technologia. Patrzcie, jak w ogóle Ursus z tym wygląda. A jeszcze jak to będzie ulepszone, to już całkiem będzie świetnie. osiemdziesiąt dwa procent, taki jeden, widzowie, ten zestawik wystarczy mi na Myślę, że wszystkie pola, tak szczerze. No. Się jeździ! Czekajcie, czyli teraz ja muszę jechać, jak ja pojadę o tako, nawet yy, tędy, to i tak będzie dobrze. Bo to szerokościowo będzie łapać aż w tamtym miejscu i wtedy ja tutaj mogę jeździć przejazd przy przejeździe. Tak szczerze. Tylko tam robić sobie taki ukos i później zaczynać. Szkoda, że ja nie widzę właśnie yy, dokąd to robi. Bo wtedy by mi było dużo, dużo łatwiej. Tutaj pole na pewno do połowy robi, a tamto kolejne też praktycznie do połowy. Także ja na pewno też narzucam widzowie sobie w co niektórych miejscach po dwa razy. No ale no tak jak mówię, nie mam podglądu. Yy, tu będziemy robić sobie skręcik, taki delikatny łuk, żeby nam nie sypało na tamto miejsce. I myślę, że o takie pole, jak jedziemy środkiem, robimy... Robimy po prostu całościowo, widzicie? Nie wiem, no chyba tak, chyba całościowo. Napiszcie mi w komentarzach w ogóle, co sądzicie o tej Amazonce. Bo jak dla mnie to jest rewelacja, to się tak wszystko zlewa, widzowie, tej miedzy nie widać, że wygląda jak ja bym jechał cały czas i to samo pole robił. <laughs> Bo wszędzie żem dał pszenicę. Ja już, widzowie, powoli kończę kosić tutaj trawy wszędzie, ale tu się coś zwaliło, bo jest czterdzieści parę F P S-ów, jak patrzę w tamtą stronę, w tamtą jest sześćdziesiąt. I ja obstawiam, widzowie, że tutaj ta przyczepa chyba namieszała yy, z tym modem na zbieranie palet, wiecie? Bo zawsze miałem sześćdziesiąt klatek na wyspie, a teraz nagle mam ich mniej. No i akurat tam patrzę, gdzie stoi przyczepa, to akurat te F P S-y spadają. Czyli coś jest na pewno nie tak. Yy, dobra, trawa wykoszona, wykoszona w stu procentach. Ja sobie to podnoszę, to sobie podnoszę i teraz będziemy... Oj, a tam jest przyczepa. Czyli tam coś wali F P S-y, tylko pytanie co? Hm. Co się psuje, tylko nie wiadomo co teraz, <laughs> widzowie, żeby dojść do takiego konsensusu, co je psuje, to powiem wam, że nie wiem nawet jak to za bardzo e, zrobić. Dobra, przesuwamy sobie te palety, żeby one było miejsce po prostu, żeby nowe się pojawiały. Okej, okej. No i miód znowu będziemy tepać. Zaraz będziemy też robić, widzowie, e, sprzedaż różnoraką, tylko najpierw muszę sobie pozbierać jeszcze no nawet jabłka. Chociaż może na jeden zbiór to będzie i starczało. Shift R. Bo to trzeba inaczej robić. To trzeba, widzowie, inaczej robić, póki to się nie baguje. To trzeba to mordy robić coś takiego, patrzcie. Ja już wam pokażę, o co chodzi. To będzie szybszy sposób e, niż jakby przesuwać tam do silosa, bo to się może zbagować, no nie? Ale jeżeli ja to samo o tako po prostu przesuwam, to tutaj nie ma prawa nic złego e, z tym się stać. A jak one będą bliżej siebie, to ja nie będę musiał się co jakiś czas zatrzymywać, tylko po prostu sobie będę to wszystko mm, mniej więcej elegancko zbierał, no nie? O, dobra, niech se stoi. O. I czy po jednej takiej o e, palecie to będzie tak idealnie, widzowie, czy nie będzie to idealnie? Dobra, staję.
No i wszystko wlatuje. I teraz będzie, widzowie, zagadka do rozwiązania. A, tam też trawa została, nie wiem jakim cudem. Patrzcie. A nie, to jest zboże przecież moje. No już nie ma, nie masz, nie masz mordo chyba takiego zasięgu, żeby aż tyle zrobić. Także sobie to też poprzesuwamy. I tu boję się blisko podjeżdżać, bo tu jest ten sel, no nie? I zaraz mi się to posprzedawało, to też będzie lipa. A, nie zmieści się więcej, dobra. Jak się nie zmieści, to się nie zmieści. Czyli dwa będą e, po prostu sobie zostawiać. Laguje straszelnie, straszelnie laguje, no. Patrzcie, jak ja... Po prostu trzeba stać w miejscu, jak to się rozładowywuje. Bo jeżeli my się ruszamy, e, to widzowie <laughs> sami widzicie, co się dzieje. Lagi jak nie wiadomo co. Zwierzęta się karmią. Tutaj winogron będziemy mieli też ogarnięty w stu procentach, z tego co widzę. Yy, czekajcie, ja nie wiem jak z nawiezieniem tutaj wygląda, bo nawóz jeden poszedł, czyli powinno być teoretycznie pięćdziesiąt procent nawiezienia. Teoretycznie. Tylko nie wiem, czy te takie właśnie trawy też nie odejmują troszeczkę. To może być nawet na poziom... O kurde, panie, ja nie chcę tu zaczepiać, chłopie. Czyś ty zgłupią. Na dwa razy to będzie zrobione, elegancko, jak najbardziej. Ten tego fest. Ale drzewa to chyba w ogóle nie urosły w dzisiejszym filmie. To jest za duży, za duży ciągnik. My musimy kupić jakiś mały ciągnik takich zadań w tym winogronie, wiecie? Chwila nieuwagi i człowiek już zaczepia. No niż znowu, no! Nie wytrzymię z tą grą, nie wytrzymię z tą grą psychicznie, widzowie, nie wytrzymię z tą grą psychicznie, nie mogę w to grać po prostu. Ja muszę grać w jakiegoś Minecrafta albo szybciej niech będzie te czterdzieści tysięcy widzów, będzie te B M N G na kanale, to będzie przynajmniej przyjemnie się grało, a nie cały czas ten farming, farming i... I Boże, jeszcze raz farming. A w kwietniu mamy, widzowie, wełnę do sprzedania, bo z tego co widzę nic więcej nie możemy. No w maju będzie jeszcze winogron, ja postaram się dzisiaj do maja też dojść, jeżeli chodzi o odcinek. Ale nie wiem, czy to będzie takie proste, żeby to wszystko ogarnąć, bo w kwietniu teoretycznie robota w sumie się skończyła. To można by było i lecieć, tylko ile tego jeszcze zostało? Boże, to się tak wolno sprzedaje, jeżeli chodzi o tą trawę. Postawię go mniej więcej na krańcu i niech se stoi. trzy miliony oficjalnie będzie dzisiaj na naszym koncie. Ja już wyspy nie będę nawet ulepszał, bo i tak, widzowie, jest mało czasu na to. A chcę wam jeszcze ten nowy nabytek pokazać, a mi się zdaje, że to będzie fajniejsze niż ulepszanie wyspy. W kolejnym odcinku zaczniemy sobie na pewno od ulepsz- ulepszenia tego terenu. Dobra. Wełna, okej. Ej, tej wełny też trochę tutaj będzie. Już ponad trzy bańki mamy na koncie.
Z czego stuwa jeszcze odchodzi na jeden nowy nabytek. To też trzeba zaznaczyć. Yy, sałata, winogron, wełna, to jeszcze dyszka. Mnie najbardziej ciekawi, ile z tego winogronu wychodzimy na plus, dlatego to wam strasznie chciałem pokazać dzisiaj, wiecie? Dobra. Okej. Okej. No i co? Ile z tej wełny zarobimy, widzowie? To się cały czas jeszcze sprzedaje to gówno, to też trochę dojdzie pieniędzy, ale... dwieście dwadzieścia jeden tysięcy, no. <laughs> Kwota, kwota zwala z nóg. Tyle praktycznie co za jajka, czyli to jest... E, tyle owieczek i tyle kur to jest praktycznie jeden ciul, no nie? <laughs> Jakby nie patrzeć. Tutaj jajka też sobie delikatnie pod... O Boże, patrzcie, tu jest dwadzieścia siedem F P S ów albo trzydzieści, jak się chodzi po tej przyczepie, albo się wsiada na te palety. Tragedia, tragedia, tak jak wam mówiłem wcześniej. Tu jest zboże nasypane. Tam się T M R jeszcze sypie, to też trzeba będzie dosypać. Nawozy porobione, e, winogron ogarnięty. No i można by było, widzowie, w sumie poczekać do maja. I na zakończenie odcinka, widzowie, lecimy sobie sprzedać jeszcze winogron, żeby wam pokazać, jak wygląda to wszystko cenowo. E, dajmy sobie winogron. Okej. Okej, okej. Myślę, że może być dobrze. A, to już tyle, to nie ma więcej. Dobra. Czekajcie, tym gównem od razu odjadę, żeby nam nie doliczało pieniędzy z tej trawy. Bo winogronu jest teraz dużo więcej, także wiecie. Może te drzewa też psują optymalizację, bo dorosły? Nie mam pojęcia. No. Prawie trzysta tysięcy za winogron rocznie. Powoli mi się zaczyna to wszystko, widzowie, podobać. W kolejnym odcinku albo za rok będzie opryskiwacz, miałem go dzisiaj kupować, ale widzowie, już szkoda naprawdę czasu, bo i tak jest odcinek długi i ulepszenie wyspy. No i pewnie żniwa tego wszystkiego zaczniemy. Nara.